Jaki jest problem? Jak pancer może strzelić przez yy, to drewno, ale on chyba o tym nie wie. Plus jeszcze słyszę pojazd z innej strony. Więc tak naprawdę jestem zgubiony. No i Pantera. Dzień dobry moi drodzy, witajcie w dzisiejszym odcinku. Ja jestem Wodzu i dzisiaj zajmiemy się brytyjskim pancernikiem lądowym Togiem dwa, który był do zdobycia na urodziny w War Thunderze. I jakby ktoś się zastanawiał, był do zdobycia i nie wiadomo, czy kiedykolwiek da się go jeszcze zdobyć. Jak komuś się go nie udało zdobyć, najprawdopodobniej już nie będzie okazji. Podobnie było z Sturmtigerem, który był do zdobycia tylko jeden, jedyny raz. Ale zanim przejdziemy na pole bitwy, czy też opowiemy sobie historię i przyjrzymy się jednocześnie temu Togowi, no to zachęcam was, moi drodzy, żebyście zasubskrybowali ten kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Was to dosłownie nic nie kosztuje, a bardzo pomaga w rozwoju kanału. Tak samo zostawcie łapkę w górę, jak też wolicie łapkę w dół, również to bardzo pomaga. I co? Zajmiemy się dzisiaj tą naszą wielką brytyjską bestią. I aby opowiedzieć historię Toga dwa, warto cofnąć się do jego wcześniejszego wariantu, czyli Toga jeden, który jest praktycznie tą samą koncepcją, tylko trochę starszą. Brytyjczycy nad Togiem jeden rozpoczęli pracę już w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, kiedy to potrzebowali dużego, ciężkiego czołgu szturmowego do wspierania piechoty. I niektórzy pewno myślą, że to jest koncepcja czołgu z czasu pierwszej wojny światowej, czyli po prostu czołgi do wojny pozycyjnej, aby przeprawiały się przez te okopy i jechały po prostu dalej, wspierając piechotę, poruszając się całkowicie z nią. Niestety jest to fałsz. Pierwszy Tog został zaprojektowany w ten sam sposób, w którym Rosjanie zaprojektowali pancernik lądowy T trzydzieści pięć, teoretycznie Francuzi, co budowali B jeden bis, czy też y, Chara dwa C, który powstał trochę wcześniej, ale no, on akurat był bardziej zbudowany pod pierwszą wojnę, więc trochę mniejsze porównanie, ale również rola Toga jeden była taka sama jak na przykładzie niemieckiego działa Sturmgeschütz, czyli wspieranie piechoty, poruszanie się z nią, likwidowanie umocnień, likwidowanie bunkrów, w ostateczności likwidowanie czołgów. Niestety Tog jeden był zbyt przestarzały, oferował stare uzbrojenie, jak można zauważyć, bardziej posiada wieżę Matyldy z działem czterdziestomilimetrowym i jeszcze jedno działo zamontowane w kadłubie, prawdopodobnie siedemdziesiąt sześć milimetrów.
I niestety jeszcze posiadał kilka innych wad konstrukcyjnych. Brytyjczycy dostarczyli prototyp Toga jeden w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Niestety były z nim problemy techniczne i nie dało się go przeprojektować, więc uznano, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym rozpoczną pracę nad Togiem dwa, którego już celem nie będzie dosłownie tylko wspieranie piechoty, ale ta maszyna powstała jeszcze w drugim celu, mianowicie miała przełamać linię Maginota. Czyli Brytyjczycy budowali maszynę w tym samym celu, w którym Amerykanie zbudowali T dwadzieścia osiem, inaczej też nazywanego T dziewięćdziesiąt pięć T dwadzieścia osiem, i jeszcze później Wielka Brytania zbudowała A trzydzieści dziewięć Tortoise'a, który był o wiele potężniejszy od Toga. Czyli Tog miał zbliżyć się do linii Maginota, przejechać przez nią i pomachać Niemcom na razie i właśnie po prostu jechać dalej. Dlatego ta maszyna jest taka wielka, a również, jak można zobaczyć na projekcie, miał mieć zamontowane po bokach dwa karabiny maszynowe i dodatkowo działo w kadłubie. Prawdopodobnie koncepcja działa w kadłubie była taka sama jak w Churchillu jeden, czyli strzelanie amunicją dymną w celu zadymienia jakiejś pozycji czy osłanianie piechoty. Więc od tysiąc dziewięćset czterdziestego roku rozpoczęli pracę, Brytyjczycy wiedzieli, w jakim celu budują tego Toga, po co go budują, pracowano u niego nad kilkoma rodzajami broni, mniej więcej dwufuntowe działo, z którego zrezygnowano, potem było sześciofuntowe działo, z którego również zrezygnowano, miała być również armata siedemdziesięciopięciomilimetrowa, też poszła w odstawkę i jedynie zwrócono uwagę na dwie armaty, siedemnastofuntową i dwudziestoośmiofuntową. I jakimś cudem utrwaliło się ludziom, że w Togu dwa zamontowano siedemnastofuntowe działo. Sam byłem przekonany, że jest to siedemnastofuntowe działo. Nawet samo muzeum w Bovington miało informację, że ich Tog, który tam się znajduje, ma siedemnastofuntowe działo, gdzie w rzeczywistości to jest dwudziestoośmiofuntowe. Dla porównania siedemnastofuntówka to jest siedemdziesiąt sześć milimetrów, dwadzieścia osiem funtów dziewięćdziesiąt cztery milimetry. dwadzieścia osiem funtów po czasie ewoluowało w trzydziestodwufuntowe działo, czyli dokładnie to, które znajduje się w Tortoisie. Co też jest ciekawe, Tog posiada zmodyfikowaną wieżę Challengera, której pancerz montuje się z zewnątrz, więc w razie czego jest on tak zaprojektowany, że ten pancerz można mu zdemontować, wymienić działo, włożyć nowe i zamontować go ponownie, jednocześnie łatwo go naprawiając. Niestety los Toga nie leżał ani w jego konstrukcji, ani nawet w jego roli. Akurat temat czołgu do przełamania linii Maginota jest dość mocno skomplikowany, no bo jak wiadomo, Amerykanie zrobili T dwadzieścia osiem, który ma trzysta milimetrów pancerza, jest wolniejszy od Toga, ale za to dużo niższy, na czterech gąsienicach z no, zbliżonym kalibrem sto pięć. Brytyjczycy opracowali Tortoise'a, który ma powiedzmy o sto dwadzieścia, nawet sto pięćdziesiąt milimetrów grubszy pancerz. Ten sam kaliber działa i jest nieco szybszy, ale o wiele wyższy, więc to jest akurat ciężki temat do stwierdzenia. Wiadomo jednak, że Tog był nieudaną konstrukcją, jego konstruktor nie był załamany, chciał opracować kolejne warianty Togów, trochę krótsze, trochę szybsze, ale niestety ta maszyna nigdy nie była potrzebna. W zasadzie żadna z tych maszyn, która została zaprojektowana do przełamania linii Maginota, nie była potrzebna, ponieważ Amerykanie, a dokładniej alianci, bo tam jeszcze były inne państwa, przełamali tę linię za pomocą normalnych jednostek. A dzięki temu, że ta maszyna trafiła do War Thundera, możemy ją dokładnie sprawdzić, jakby w takim normalnym polu bitwy się odnalazła. Oj, i powiem wam, że jest to kiepska konstrukcja pod kilkoma względami. Po pierwsze, długość. To jest wielkie bydle. Widać to z daleka, jak jedzie. Co prawda przedział bojowy jest mały, bo jest tak naprawdę do końca wieży. Dalej go po prostu unieruchomimy, nie rozwalimy, więc ten element czołgu jest najważniejszy do trafienia. Druga kwestia, pancerz. Jak na pojazd, który miałby przełamać linię Zygfryda, ten pancerz jest słaby. sto jeden milimetrów, z czego tu jest element pionowy, sto dwadzieścia siedem na wieży, osiemdziesiąt dziewięć powiedzmy milimetrów, więc dalej jest to słaby pancerz, porównując go z Tygrysem. Tygrys jest lepszy, bo jest mniejszy i jest szybszy. Niestety. Tutaj mamy siedemdziesiąt sześć, jedynie tu w przedziale napędowym mamy dziewiętnaście milimetrów, więc samoloty są w stanie ten pojazd od tyłu ładnie rozwalić. Co jest natomiast jego zaletą i dość mnie dziwi, prędkość obrotu wieży trzydzieści jeden stopni. Naprawdę, ta wieża obraca się kosmicznie, a nawet ta maszyna tutaj obraca się całkiem szybko, co też jest zaletą. Główne działo dziewięćdziesiąt cztery milimetry, beztrotylowy, dwieście penetracji. Ta amunicja jest ok, nie jest szałowa, nie jest słaba. Sprawia, że ten pojazd jest neutralny, ale przez to, że porusza się czternaście na godzinę z tak słabym pancerzem na pięć trzy i z taką wielkością sprawia, że ta maszyna staje się powoli słabsza. Dla prostego porównania, to jest czołg ciężki niemiecki z pięć siedem, który ma dwieście milimetrów na przedniej płycie, przód wieży mniej więcej sto dwadzieścia do dwieście milimetrów, zależy w które miejsce wycelujemy. Jedynie najsłabszy punkt to można powiedzieć osiemdziesiąt tu i tutaj. Jeździ trzydzieści do przodu i do tyłu, więc lepszy pancerz od Toga, lepsza mobilność, mniejszy. Penetracja o pięć centymetrów mniejsza, ale ma ładunek wybuchowy, więc jest pięć razy lepszy od samego Toga, a dzieli je tylko zero trzy klasyfikacji. A najgorsze jest jeszcze to, że na tej samej klasyfikacji znajduje się czołg średni Pantera, która nie zostanie przebita tu w przednią płytę przez amunicję z Toga. No, może jedynie z samego bliska, ale to też robi mu praktycznie Panterze znikome obrażenia. Największe oczywiście zadaje w wieżę, ale Pantera sama w sobie po prostu ma minimalnie gorszą penetrację, ale może zone-shotować Toga.
Co jeszcze warto wspomnieć, to że w Togu znajduje się modyfikacja, akurat właśnie do tego, żeby przemianować go na pancernik lądowy. I ta modyfikacja wygląda w następujący sposób, czyli tutaj jest zamontowana armata siedemdziesiąt sześć milimetrów, to jest tak dokładnie siedemdziesiąt sześć milimetrów, przez to tutaj pancerz słabnie. Zaraz to pokażę. Tutaj mamy dodatkowo zamontowane karabiny maszynowe. Pancerz tutaj akurat się nie zmienia, jest dalej siedemdziesiąt sześć. Można jedynie powiedzieć, że jakby się tu trafiło, jest łatwiej trafić w to miejsce i wtedy zlikwidować tego toga, niestety. A jak to wygląda tu w praktyce? No tu pancerz ma siedemdziesiąt sześć milimetrów, więc siedem piątki krótkie się przebiją, a tutaj spada... No powinien spaść, ale tak no nie bardzo... No to nie, tu, tutaj przy dziale nie spada, ale tutaj spada, plus jakbyśmy mieli zamontowane te karabiny, wystarczy trafić jakoś tutaj. No może aż tak rewelacyjnie to to nie zadziała, ale już chociażby w takiej pozycji jest w stanie zlikwidować całą załogę. I jeszcze jak widać, tu te pociski to jest amunicja dymna. Jeżdżący ammorak, a nie da się tego w żaden sposób wyjąć. Więc lepiej jest jeździć bez tej dodatkowej amunicji. Co prawda i tak mamy tutaj sporo tej amunicji, ale na szczęście da się ma- mieć tylko ustawioną ją tutaj na dole. No ale dobra, trochę się rozgadałem, zobaczmy w praktyce, jak wygląda granie togiem. Cóż, dopiero co dojechałem do przypchacza i widzę, że to jest najgroźniejsza maszyna, jaką mogę spotkać, czyli Tygrys Porsche. Problem jest taki, że jego wieża w dużym stopniu jest chroniona, więc mam małą przestrzeń, którą mogę się przebić. A jeszcze on mnie na pewno zone-shotuje, bo w kadłub się nie mogę u niego w ogóle przebić. A nie chcę stawać akurat jakoś tutaj tyłem, bo wolę się móc wycofać w razie gorszej sytuacji. Dobra, kurczę, ten dym z Firefly'a mi trochę zasłonił, ale udało się zlikwidować Shermana. Wiem, że jeszcze... O, kolejny wyjechał. To o wiele gorszy Sherman. Ale mnie zastanawia, gdzie jest największe zagrożenie. Czyli ten Porszak. Chyba że go tu nie ma i on znajduje się na prawej stronie mapy, bo tam jakiś heavy się wyświetlił. Ale wydawało mi się, że jakiś tygrys rozwali. No właśnie. Jest Porszak. Mam sekundę.
Dowódca działu nowy. No... Kurde! Ledwo co tu coś przyjechałem, zacząłem robić. Well, rzuciło na sześć trzy. Ja nie wyobrażam sobie, jak tym grać na sześć trzy w momencie, kiedy więcej maszyn to ma lepszy pancerz, lepszą siłę ognia, a co najważniejsze, każdy ma lepszą mobilność. Kogo mamy w okolicy B? Problem, przez to drzewo tutaj nie widzę. Ale coś... Wydaje mi się, że znajduje się po tej stronie, plus jeszcze o... Fantastycznie, nie przebiłem się przez siedemdziesiąt pięć milimetrów pionowej płyty. O, gość, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Pokazałeś mi swój najsłabszy pancerz. Czy to drzewo jestem w stanie skosić? O, no. Dobra. Teraz będzie lepiej, jeśli chodzi o taką obserwację. Bo wydaje mi się, że tutaj jest jeszcze jakiś niemiecki pojazd. Też nie, są tutaj rozwalone. Ryzykować? Chyba bym zaryzykował. Podjechanie tym wielkoludem sprawia małe problemy, jak komuś się chce pomóc. Tutaj jest Isu. Niebezpieczna armata, ale z ograniczonym kątem ostrzału, więc jakby się udało go zaskoczyć? O ile... O kurde. Haha! Okej, nie trafił. Bez... A, nieważne, chciałem powiedzieć bezpiecznie będzie zdjąć mu zamek, ale udało się go inaczej rozwalić. Myślałem, że to jest Iso, to jednak był Nashorn. To to siódemka, no proszę! On próbował jakoś tutaj mnie zajechać, żeby spróbować rozwalić tym maluchem, czy bardziej skupił się na Shermanie? Znaczy, na ten moment chyba bardziej skupił się na Shermanie, ale na dłuższą metę. Nie, chyba wątpię, by widział Toga i chciał spróbować go tak rozwalić. Teoretycznie miałby szansę. Tutaj gdzieś po prawej stronie słyszę rosyjską maszynę. Aha, tam była. Gdzieś tutaj jest kolejna. Problem tylko, że nic nie widać. Jest gdzieś tutaj na lewo. To może się cofnę, bo to i tak jestem za blisko ich respa.
Okej, dobrze wiedzieć, nie przebiję pantery z tego działa. Niestety. Nie wiedzieć czemu setka może się przebić, ale dziewięćdziesiątka czwórka już się nie może przebić. I gość panterą się wycofał. Czy jakbym... Słyszę tutaj na lewo rosyjską maszynę. Kurde, jeszcze Waffentrager. Nie wiem, gdzie by tutaj podjechać. Teoretycznie można by na B, żeby przejąć tę strefę, ale ja jestem za wolny, to bardziej coś szybkiego tam musiałoby się znaleźć. Za wolny i za duży. Chciałem spróbować tutaj jakoś się wychylić. Tylko Hellcat zajął pozycję. Ale może jeszcze jakoś uda mi się tu ustawić, bo jak widać stoi tu Pantera. O ile się w ogóle ten Tog zechce obrócić na tym terenie. Well, dostałem w przekładnię i w silnik. Straciłem moje dodatkowe uzbrojenie. No to teraz pora dorwać tę Panterę. Tylko się rusz tym togiem. Tylko układ napędu wieży. Ojojoj. Ha, nieśmiertelna, bo się dopiero co zrespiła. Ta mała mapa jest tak głupia. I ten się już tu schował. Za blisko mają tego respa, jak oni tędy przejeżdżają i są jeszcze nieśmiertelni. Tutaj jest fałka. Permanentnie rozbrojona. Jedynie jeszcze kawałek podjechać. I czapka poszła. Została ta pantera. Tam na drugą stronę... Hmm. Nie wiem, czy oni wtedy zostali rozwaleni, jak przejechali za ten kamień już. Tam niby tygrys płonie, więc jest jakaś szansa, że nie ma tam jednej maszyny.
Pantera dalej tu stoi. Oj gościu, to był błąd stać i czekać. No i teraz co? Teraz chyba trzeba się cofnąć, chociaż, chociaż, chociaż... Jest tam sztug. Za nisko. On również. Kurde, znowu za nisko. Mam obawy, bo on może się przeze mnie przebić. Za bardzo w prawo. Zobaczmy. Dobra, straciłem działo nowego, ale on przynajmniej pojazd. Trochę opłacalna to była wymiana. Wydawało mi się, że tutaj jakiś wróg jedzie. Nieważne, bomba. Żyje! Tylko gąsienice poszły. Co ogólnie zrzuciło tę bombę? Messerschmitt, okej, czyli dwieście pięćdziesiąt. Słyszę tutaj po lewej stronie jakiś rosyjski czołg. Oh no, K W dwa i to jest jeszcze chyba model ze sto siódemką. Póki nie strzeli, muszę się bać. Więc jestem w bardzo beznadziejnej sytuacji. A, obrócił wieżę. Dobra, rozbrojony. Mądry gościu ruch. Aha, to nie... Nie trafiłem mu amunicji, minimalnie za nisko. Kuźwa! Miałbym zniszczenie. Jest tutaj chyba jak pancer. Ojojoj. Jest niedobrze, bo... Tam jest K W. Aha, tu jeszcze osiem piątka przyjechała. Na szczęście się ode mnie odbiła, czyli tak, nie muszę się obawiać siedem szóstki. Obawiam się tylko tego jak pancera, który jest gdzieś po lewej. Trochę mi irytuje tamten K W. Może dam radę tu jakoś podjechać? Już nieważne, samoloty. Lubię to. Jaki jest problem? Jak pancer może strzelić przez yy, to drewno, ale on chyba o tym nie wie. Plus jeszcze słyszę pojazd z innej strony. Więc tak naprawdę jestem zgubiony.
No i Pantera. Dostał w lufę. Ładuj! Kurde, ruskie jadą z tamtej strony. Tu jeszcze po prawo jest wroga maszyna. O... Nie sądziłem, że się przez to przebije. Kuźwa, nie zdążyłem obrócić tej wieży. Brak tego ładunku wybuchowego i taka mobilność i wielkość sprawia, że się tym naprawdę ciężko gra. O kurde, ślepy jestem i tu Panzer Trójka już podjechała. Tak trochę patrzę na boki. No bo to też obawiam się, że coś może z lewej wyjechać, czy z prawej. Problem w tym, że nie słyszę żadnej wrogiej maszyny. Wróć, jest tu rosyjska maszyna. I to bardzo blisko. Mam teorię, że znajduje się za tym budynkiem. Jeśli to jest osiem piątka, to musi być jak najszybciej rozwalona. Chyba to K W jeden. Zastanawiam się, czy by nie zaryzykować i spróbować podjechać na wstecznym. Na pewno wyjedzie stąd. M dziesięć go naprawdę nie widzi? To się nazywa być ślepym. Kurde, znowu tylko zbiornik paliwa, bo on ma amunicję głównie z przodu. Dowódca działonowy. Teraz permanentnie rozwalony. I... Słyszę tu jeszcze jeden czołg, to mi się bardzo nie podoba. trzydzieści osiem T, no ja nie mogę, skąd taki złom? Jestem pewny, że gdzieś tu może znajdować się I S U.
Dokładnie tu jest. Kierowca działonowy. Dobijamy po lewej stronie. I haubica rozwalona. Cóż, tej bitwy już się nie wygra, bo mają gigantyczną przewagę, ale jeszcze coś się tu uda zdziałać. Bo na pewno jacyś wrogowie będą tutaj do mnie jeszcze jechali. Tutaj słyszę rosyjski pojazd. Na szczęście, jak na swoją długość, Tog potrafi się koszmarnie szybko obracać. Ale nie dorównuje oczywiście T dwadzieścia osiem czy T dziewięćdziesiąt pięć. Niestety masz za słabą armatę, by się przeze mnie przebić, nawet w przód. A więc tak jeszcze w skrócie podsumowując, jak mniej więcej wygląda sytuacja dla Toga dwa. Wydaje mi się, że ten pojazd nie ma problemu, jeśli chodzi o opancerzenie, siłę ognia, co dopiero prędkość obrotu wieży. Teoretycznie względem amunicji można powiedzieć, że brak ładunku wybuchowego niestety trochę boli, ale Brytyjczycy nie posiadali ładunku wybuchowego w swoich pociskach, więc jest to w pełni zrozumiałe. Więc najbardziej co boli, to jego mobilność. Jeśli my z takim pancerzem jesteśmy trzy razy wolniejsi od czołgów, które mają lepszy pancerz i lepszą siłę ognia, jak Pantera czy Tygrys jeden, no to ta maszyna jest tylko na straconej pozycji, będąc na klasyfikacji pięć trzy. Mam wrażenie, że powinna być na pięć zero, a nawet zastanawiam się, czy na cztery siedem nie byłoby, że jest lepsza. Niektórzy chociaż mogą wtedy powiedzieć, że ale jak to, przecież na cztery siedem jest Churchill siedem. Tak, tylko że Churchill ma sto pięćdziesięciodwumilimetrowy pancerz, ma penetrację akurat tam sięgającą stu milimetrów, więc dwa razy słabszą niżeli Tog i jest przede wszystkim mniejszy i szybszy lekko. Przede wszystkim jeśli chodzi o obrót. A patrzcie na Toga bardziej jak na T dziewięćdziesiąt pięć czy też na T dwadzieścia osiem. T dziewięćdziesiąt pięć będąc na siedem zero z trzystumilimetrowym pancerzem i super armatą nie ma dużego problemu z wieloma pojazdami, a T dwadzieścia osiem, który ma słabszy pancerz tylko po bokach, jest już wtedy na sześć trzy i tym bardziej nie ma z tą maszyną problemu, no bo są tam typowo jeszcze działa, które mogą go likwidować i przede wszystkim nie od frontu. W przypadku Toga, no właśnie największy problem to jest to, że wiele maszyn mu zagraża od frontu, a on sam ledwo się dotoczy i ma jeszcze trudności z likwidowaniem. A więc to tyle, czekam na wasze zdanie o Togu dwa. Zachęcam was do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania tego kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie i trzymajcie się do następnego. Na razie.